Od początku mówiłem, że artykuł 176 k.s.h. to ryzykowny kierunek. I dziś, patrząc na orzecznictwo, dokładnie widać, że te obawy były uzasadnione. Gdy pojawił się pomysł, żeby wykorzystywać ten przepis do wypłat dla wspólników, ja byłem bardzo ostrożny, bo to rozwiązanie ma wąskie zastosowanie i jest obarczone sporym ryzykiem. Zwracałem uwagę na to, że świadczenie musi być realnie niepieniężne, musi być wykonywane na rzecz spółki, a nie jej klientów i musi polegać na konkretnych, powtarzalnych czynnościach, a nie na stałej pracy czy usługach. Dziś dokładnie te elementy podnoszą sądy i organy. Wprost mówią, jeśli to wygląda jak praca czy usługa, to nie ma artykułu 176 k.s.h. Jest ZUS i pełne ryzyko. Aktualnie trochę dziwię się, że to rozwiązanie nadal jest doradzane klientom. Zwłaszcza, że teraz coraz bardziej widać, że podejście sądu do tej tematyki jest coraz bardziej jednoznaczne. Jeśli masz takie postanowienie w swojej umowie spółki, albo ktoś Ci je proponuje, to lepiej to sprawdzić teraz, niż później tłumaczyć się przed ZUS-em albo innym organem. Lepiej zapobiegać, niż gasić pożary.